Cześć, witajcie na kanale M D D Fishing Team, z tej strony Damian i Maciek.
Siema.
Znajdujemy się nad rzeką, zobaczcie sami. Dzisiejszy wypad tylko i wyłącznie za szczupakiem. Łapiemy na gumki od dwunastu do dwudziestu dwóch centymetrów. No, z zamiarem ustrzelania dość fajnego. Jak na razie ma, mamy kilka rybek. Nie są jakieś rekordowe ryby, ale, ale dzieje się. Także działamy. No i co? Będziemy Was informować na bieżąco, także oglądajcie. Zapraszamy.
Później się odezwiemy.
Dokładnie, trzymajcie się. Elo. Ale idzie w bok, ty. A gumy nie widać, widzisz? No, siedem dych nie będzie. Pierwsza ryba dnia, sześćdziesiąt sześć, no sześćdziesiąt siedem centymetrów. Jak widzicie, pierwsza ryba dnia, Westinem dwanaście centymetrów. Dzisiaj walimy tylko ze szczupakami. Także wchodzą przynęty od dwunastu, podejrzewam do dziewiętnastu, może nawet wyżej. Także miejmy nadzieję, że się fajnie, fajnie będą brały.
No.
Masz jak naładować?
A jak ty masz ładowarkę do, do, do tych, do kart?
No, rzuciłeś mu na ryj.
No, pociągnąłem parę razy.
Aha. A myślałem, że od razu idzie. Mam. Ale ten mały jest, wiesz? Ale, ale wziąć ładnie wziął. Chociaż nie, taki bardzo mały nie jest, wiesz?
Tu jest branie.
Ta, uderzył ładnie, no.
A ja nie czułem brania.
No widzisz, spiąłeś, nie? Zobacz, Westinka nie widać. Musiał zejść Maciek chyba, wiesz? Tutaj. Na dół, na dół musi zejść.
Jest?
Nie jest jakiś duży. Z siedem dych. <laughs> Maciek, no...
No dawaj mi go!
No tu głęboko jest ten brzeg, wiesz, nawet. Dlatego okoń wtedy pewnie stał, wiesz? Mówię, dlatego pewnie okoń tu wtedy stał. Mm. Ale miałem branie, ale mi uderzył, panie. O, to była petarda. Powiem ci, że konkretnie.
To nagrywa?
Nagrywam, nagrywam, no. Ale strzał. Zobacz, tam szarpie się z tą gumą. Strzał konkretny. Nie jest wielki. Kolejny agresor. Tym razem mniejszy, pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt osiem centymetrów, Westinek dwanaście centymetrów. Potężne branie. No i nic. No jak na razie dwie sztuki. A już walczymy ile z dwie godzinki? Trzy?
Więcej.
Około trzech chyba nawet. Także rewelacji nie ma, ale coś się dzieje. I poszedł. <laughs> Patrz, mam go. Może ma twoją gumę, Maciek. Maciek przed chwilą miał obcinkę, fluo. Zero, ile miałeś tam? zero dziewięćdziesiąt, a ja rzut po nim. Od razu branie. Ciekawe, czy ma Maćka gumę w pysku. No chyba nie ma, nie, to inny chyba jest. Nie, nie będzie. Chociaż zaraz zobaczymy w środku, w pysku. Ma czy nie ma? Chyba że wypluł, wiesz? Niestety gumy nie widać. Także to albo to jest inny, albo po prostu wypluł od razu. Uciął.
Gumka oczywiście Westinem, dwunastka. Kolejna sztuka. sześćdziesiąt cztery centymetry. Nieduży, ale branie naprawdę fajne. Tak widzieliście, sześćdziesiąt cztery centymetry. Maciek chwilę przede mną miał normalnie strzał, ucięcie fluo.
Obciął mi dziewięćdziesiąt centymetrów.
Ta, ja rzuciłem w to, praktycznie w to samo miejsce. Też strzał, no ale niestety rybka nie ma nic w pysku. No to wygląda, że tu albo był inny, albo po prostu wypluła od razu po ucięciu, nie wiem. No nic, jest trzecia sztuka, także walczymy dalej. I poszedł. Tam nic nie wyszło. O grubo. Siedzi. A ten jest malutki. No ale uderzyć uderzył.
Co?
Uderzyć ciekawie uderzył. Widzisz, guby nie widać. Jak widzieliście, kolejny strzał. Praktycznie w tym samym miejscu. Tamten miał sześćdziesiąt cztery, ten ma sześćdziesiąt trzy z kawałeczkiem. Także ciutkę mniejszy. Widać, że się ruszyły. Kolejny strzał w tym samym miejscu. W sumie nawet nie zdążyliśmy maty schować. Już był strzał, także jeszcze tu chwilę postoimy. Może coś jeszcze wyjdzie. Ale poszedł. Ole ty! Pike! Spod samych nóg. Mały nie był. Ale on się chyba spłoszył przynęty, ty. O, ale wziął mi. Dawaj, Maciek. Z osiem dyszek będzie. O, ale ude- uderzył, no, ładnie. A to jest ten... Tutaj mam podbierak, no. A to jest ten szczupak, co ci mówię, co spod brzegu mi uciekł, wiesz? I patrz, uderzył mi w tą gumę, nie? A zobacz, lekko, ledwo wpięty jest. Czego popuszczę mu trochę.
No już taki ładniejszy.
Ładny jest, no. No, zaplątał, żebyś nie obkręcił. Ten ma osiemdziesiąt trzy centymetry. osiemdziesiąt trzy centymetry. Pokusił się na Westinka. dwadzieścia dwa centymetry. Powiem tak, dzisiaj mieliśmy dużo brań na mniejsze kalibry, a założyliśmy jednak dużego i w końcu siadł większy. Także męczymy dalej, zobaczymy, co wyjdzie jeszcze. Fajna, fajna. A stał centralnie pod nogami, nie? Pod samym brzegiem. No idziesz.
I poszedł. A to jest przynęta, na którą się pokusił. Westinek Shad Teez, dwadzieścia dwa centymetry w kolorze Official Roach. Dwie do zbrojki. Główka trochę amatorska, dwadzieścia gram. No nie miałem innej, także daję radę.
Tak.
Już idę, idę. Powiem ci, ładny jest, no. Tak. Ładny, ładny jest.
siedemdziesiąt trzy.
siedemdziesiąt trzy. No ale widać, że już grubiutki, nie? Opowiadaj.
Co, siedemdziesiąt trzy. Pierwsza ryba dnia. Spiąłem pięć szczupaków chyba, czy cztery.
No dzisiaj Ma- Maciek nie miał farta, z... <laughs> nie wpinało mi się.
Yy, I dopiero, do która jest godzina? Druga? Pierwszy, pier, pierwsza.
Nie, nie, pierwsza już jest, nie?
I pierwszy, pierwszy dopiero szczupak wyszedł.
Pokaż pysk. No, widać, że fajnie, fajnie nabity jest. No nic, działamy dalej, nie?
Tak. Siedzi!
Jestem. Jest. No, siedem dych ma, panie. Ile ma?
sześćdziesiąt osiem.
sześćdziesiąt osiem, tak? No to ładny, ładny.
Kolejny mój dzisiejszego dnia. sześćdziesiąt siedem. sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem, czy tam osiem nawet mówiłeś, nie?
sześćdziesiąt siedem czy osiem. Czapkę sobie poprawiałem i uderzył mi w ten. siedemdziesiąt trzy.
Patrz, kolejny siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy, nie? Dawaj do kamery.
No siedemdziesiąt trzy. Znowu na Westina. dwanaście centymetrów.
Czyli ogólnie znowu po raz kolejny kolor pomarańcz się sprawdza.
Tak. Poszedł już.
Taki krótki update. Mamy godzinę trzecią w południu. E, ogólnie udało nam się złapać jak na razie dziewięć ryb. Jak widzieliście z rana, no nie było jakichś największych okazów, ale już tak, mi-, mistrz w końcu trzy na macie ma.
Ja wróciłem do gry. Złowiłem trzy w końcu.
Wpadna, wpadła jedna osiemdziesiątka też fajna, na dużą przynętę. W sumie co, jak na razie robotę robię tylko przynętę w rozmiarze dwanaście centymetrów. Wszystko powyżej, w sumie jedno, jed, no tak, no jednego na dwadzieścia dwa.
No nie, no miałeś przecież na dwadzieścia dwa.
A tak poza tym, no w ogóle brań nie ma, nie? Także dziobią na dwunastki. No i oczywiście kolor pomarańczy. Także robi robotę. Próbowaliśmy na sreberko, na co, no ciemniejsze kolory, no ale bez brań, także.
Fire Tiger też nic. Nie, mi, mi, mi tam uderzał, ale to nie, nie mógł trafić, taki duży był.
Znaczy jednego miałeś na Fire Tiger, no ale tak poza tym to... Tak. Także mamy trzecią, jeszcze ze trzy cztery godzinki są, także może być ciekawie, oglądajcie.
Pozdro, do później.
A miałem, panie, miałem, miałem. Jest, siedzi. Dwa razy wziął. Widzisz? A nieduży jest. Ale dwa razy tłukł. Patrz, będzie skok, czy nie wyskoczy? Patrz, wypiął się.
Wypluł.
No. Pa, pa, uderzył mi ten sam, ty. No nie uwierzysz, no uderzył znowu.
No co ty?
Poczekaj, poczekaj, ja go zaraz złapię, ty. No patrz, znowu, trzeci raz, ty. No nawet po... Ciekawe, czy jeszcze raz uderzy. Gdzieś tam jest. Widział? Patrz, je, no widziałeś? Znowu uderzył, czwarty raz. Dobry jest? <laughs> Chyba się dobrze nie wpiął wcześniej. Dlatego tak.
Jest.
Jest, no widziałeś go? Patrz, pięć razy.
Weź mi, siurka.
Dzieło. Pięć razy, rozumiesz? I pan nie może się wpiąć. No raz się wpiął, ale spiął się, nie? Głodny, widać, że bardzo głodny jest. Patrz, znowu, no szósty raz, no.
Jest, patrz, znowu.
Ja nie wiem, jak on łapie tę gumę. Zaraz do zbrojkę założę chyba.
Maciek. Nawet nie dałeś zarzucić.
No nie dałem, no a co ci będę dawał zarzucać?
No dawaj, dawaj, dawaj. Ten ma ile?
sześćdziesiąt dziewięć i pół.
No prawie siedemdziesiąt, no. Pokaż mi numery.
Jakieś siedemdziesiąt prawie. Z pierwszego rzutu weszliśmy na miejscówkę i od razu.
O. To nie, nie zdążyłem nam zarzucić, a to Maciek już ciach.
Bu. A, bo tam będziesz ty, ty, ty będziesz łowił. Ja, ty się z rana nałowiłeś, teraz ja.
Tak, Maciek nadrabia teraz. I poszedł.
I poszedł. Siedzi.
Czekaj, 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 gdzie jest?
Taki czarny, taki dziwny. sześćdziesiąt osiem.
Ten ma sześćdziesiąt osiem, tak.
Byliśmy na tej miejscówce wcześniej i widzieliśmy dwa, jak od, od, od ten odpływają spod nóg. I teraz wróciliśmy i rzuciliśmy pod ten. Pod nasz, pod nasz brzeg i z pierwszego rzutu. Bum. Nieduży, sześćdziesiąt osiem. I poszli.
Witajcie, właśnie kończymy. Mamy godzinę, nie wiem, po szóstej, coś w okolicy siódmej. No co, no wyszło parę sztuk od ostatniego okresu, jak mówiliśmy wam, co się działo. E, Ogólnie Maciek połapał ładnie, z rana miał ciszę, pospinał trochę ryb.
Do godziny pierwszej nic nie złapałem. <laughs>
<laughs> ale, ale miałeś kilka spinek.
No.
Ja znowu połapałem z rana, teraz znowu cisza. No tak mówimy, no, na większości się działo na rozmiar dwunastkę, szesnastka, dziewiętnastka.
No w sumie nie zmienialiśmy nic, tylko same Westiny żeśmy łapali.
Nic. Ta, tak, ale na dwadzieścia dwa jedno branie, jedna ryba. Największa jakby nie było, także no dzionek na plus, działo się. Gdybyśmy powyciągali wszystkie ryby, to było, podejrzewam, że ponad dwadzieścia sztuk, bo naprawdę mieliśmy sporo, sporo ryb.
No.
No ale no nic, no następnym razem, także nie jest źle, jesteśmy zadowoleni na pewno, także miejmy nadzieję, że film wam się spodoba. Lajkujcie, subskrybujcie i czekajcie na kolejny film. Trzymajcie się. Pozdrawiamy.
Na razie, cześć.
No hej.